Kino domowe, zrób, żeby było fajnie. No, na początek musicie mieć dobry film, fajne towarzystwo, w czym Wam nie pomogę i dopiero wtedy przekąski zawsze się przydają i dopiero wtedy rozmawiamy o sprzęcie. I właśnie takim centrum, głównym elementem kina domowego, jakby nie było, zawsze jest amplituner, bo do niego wszystko podpinamy, czyli wszystkie głośniki, subwoofery, odtwarzacze, konsole. Dalej też do niego podpinamy telewizor i projektor. On jest węzłem, przez która każda informacja w nim przechodzi. I bardzo dużo zależy właśnie od amplitunera. To jaką on ma ekspresję, tak będziecie to czuć na kolumnach zupełnie inaczej. Bo jeżeli amplituner jest spokojny, subtelny, tak wasze kolumny chociażby nie były największe, one zagrają spokojnie, subtelnie. Kiedy amplituner ma dużo ognia i tak chce mocno walnąć, no to wtedy każda kolumna odda ten dźwięk bardziej potężnie. Dlatego dzisiaj będziemy rozmawiać na temat najwyższego modelu od Pioneera. Pioneer LX805, czyli rozwiązanie, które stosujemy, gdy chcesz wydać 100 tysięcy. Dla kogo jest ten amplituner? Dla osoby, która chce kino. Nie, nie dla osoby, która chce system stereo dobrze grający, bo wtedy bierzemy dobry wzmacniacz stereo, pomimo że będzie kosztował tyle samo, co ten amplituner. I dla osoby, która chce kino zrobić z wielu głośników, 11 głośników, to jest właśnie to, co on może zaoferować. 7 dookoła, 4 na suficie i 2 subwoofery. I do tego zmieści się w takim budżecie pomiędzy 80 a 120 tysięcy. Jeżeli chciałbyś zrobić coś magicznego, utopijnego i budżet nie ma znaczenia, rób najlepiej jak się da, a znajdę Ci lepszej klasy amplitunery, ale będziemy mówili o dużo wyższych cenach. Jeżeli chcesz zrobić coś bardzo tanio, na zasadzie masz na całe kino 20-30 tysięcy, to nie wyciągnę Ci amplitunera za dychę, tylko będziemy rozmawiali na przykład o LX305 za 4000 zł. Tutaj, tak jak powiedziałem, to jest bardzo wysoka klasa średnia, mała klasa premium i amplituner, który stawia na to, żeby typowo zrobić Ci kino, które daje dźwięk z każdej dokładnie strony, tak żebyś mógł zapiąć właśnie 11 głośników i poczuć każdą przestrzenność, jako taki współczesny system może Ci zaoferować. Jeżeli chcesz słuchać muzyki, tak jak większość ludzi, bierzesz po prostu telefon, odpalasz sobie Spotify'a, Tidala i przy pomocy właśnie tych aplikacji przesyłamy dźwięk na nasz amplituner. Nie ma problemu, one zawsze działają. Spotify, tak jak tutaj, francuski hip-hop stary jest super.
Z drugiej strony, jeżeli używasz innej platformy, która to właśnie nie jest Spotify'em czy Tidalem, ten oto amplituner wykorzystuje Chromecasta. Odpal sobie na telefonie przy pomocy Chromecasta, przerzuć dźwięk na niego i będzie działać. Czy ten amplituner ma aplikację do swojej kontroli? Tak ma, nazywa się Pioneer Remote i jest naprawdę no średnia, to jest maks, co można nie powiedzieć, ale słuchaj, jeżeli chcesz słuchać muzyki i tak naprawdę jedyne co robisz, regulujesz głośność, to regulujesz na Spotify'u czy na Tidalu. Jeżeli oglądasz filmy, to wtedy bierzesz pilota i to, co potrzebujesz zmienić, zmodyfikować, seria z pilota będzie wygodniej i szybko. Więc to, że jest kiepska aplikacja, mówię całkowicie poważnie, nie robi Ci żadnego problemu. Tak po prostu jest i da się z tym żyć. Jakie formaty w trakcie oglądania filmów on obsługuje? No tak naprawdę każdy, którego potrzebujesz. IMAX Enhanced, Dolby Atmos, DTS:X, Auro 3D. To wszystko jest na pokładzie. Bardziej ciekawe jest to, jakim sygnałem można na niego wejść. Zacznijmy od wideo. Oczywiście macie złącze HDMI, tylko że on obsługuje już 8K, czyli 8K 60 klatek bądź 4K 120 klatek. Macie pełno złącz z tyłu 7 wejściowych, 3 wyjściowe, bo możecie mieć w waszym pomieszczeniu telewizor i projektor, plus ma jeszcze strefę drugą, ale wideo. Bardzo rzadka rzecz. Plus z przodu macie jeszcze wejściowy na szybko do podpięcia się AUX pod tą znakomitą klapką, a klapka to jest prestiż. Dalej, jeżeli masz jakieś archaiczne sprzęty audio-wideo, nie ma problemu. Mianowicie on ma złącze komponentowe, kto tego jeszcze używa? I ma złącze wideo cinch. Panie drogi, nawet jeżeli wyciągniesz NES-a, tudzież w Polsce zwane pod oznaczeniem Pegasus, możesz się do niego podpiąć. Wszystko to jest wspierane. Za to z drugiej strony od audio oczywiście macie złącza analogowe, macie złącza cyfrowe. Spoko, to jest. Tyle, że on ma też możliwość wyjścia na końcówki mocy. To znaczy budujesz sobie system kina domowego, odpalasz go nawet w pierwszej wersji przy pomocy samego amplitunera i stwierdzasz, hej, przydałoby się jednak trochę więcej mocy, na przykład na samych przednich kolumnach. Nie ma problemu. Wtedy bierzemy końcówkę mocy stereo, podpinamy się do niego przy pomocy końcówki mocy. Wtedy kolumny frontowe podpinacie do końcówki mocy i wtedy to końcówka mocy zasila wasze frontowe kolumny. Ale jeżeli chcesz podpiąć więcej właśnie końcówek mocy, proszę bardzo, on ma wyjścia na całe 11 głośników przy pomocy właśnie przedwzmacniacza. I wtedy nie korzystasz de facto już z mocy tego amplitunera, tylko amplituner przekazuje sygnał ze wszystkich 11 kolumn na końcówkę mocy i końcówka mocy wtedy daje Ci, no już tak jak to nazwa wskazuje, moc na Twoje kolumny. Po co to jest? Jest to po to, że po pierwsze możesz założyć, zobaczymy, czy amplituner wystarczy i dopiero wtedy kupić końcówkę mocy. Możesz po prostu od razu wiedzieć, że amplituner nie wystarczy i wpinasz końcówkę mocy, żeby było więcej siły. To, czy nie lepiej kupić mocniejszy amplituner? No wiecie co, to już jest taki poziom, że zbytnio mocniejszych amplitunerów tak poważnie to trochę nie ma.
Żebyś miał mocniejszy amplituner, który obsługuje 11 kanałów naraz, trochę średnio. Po prostu to już jest moment, gdzie takich rozwiązań nie ma. Jeżeli potrzebujesz prądu, po prostu końcówka mocy. Multiroom, czyli dźwięk w wielu pomieszczeniach i w przypadku tego amplitunera oczywiście nic nie jest oczywiste. Mianowicie, możecie mieć tak, że macie jego skonfigurowanego w ten sposób, że gra w kinie i następnie gra w dwóch kolejnych pomieszczeniach, ale cały dźwięk wychodzi tak naprawdę z samego amplitunera, czyli salon, kuchnia, łazienka z samego amplitunera, ale wtedy zostaje nam się maksymalnie 7 głośników do użycia w salonie, dlatego że 11 macie kanałów, więc kiedy zabierzecie dwa kanały na łazienkę, dwa na kuchnię, wtedy z 11 zostaje się 7, 7 max w salonie. Ale jest drugi system multiroom, czyli DTS Play-Fi, gdzie de facto działa to na tej zasadzie, że te urządzenia nie są ze sobą fizycznie połączone, tylko są w jednej sieci połączone przez internet. I wtedy możecie mieć jego pracującego w salonie na 11 głośników, plus kolejne urządzenia aktywne w innych pomieszczeniach. I tych urządzeń może być naprawdę dużo. Tyle, że system DTS Play-Fi jest no, średni. No to zrób, żeby było dobrze, <laughs> nie ma problemu. Kupujesz głośniki Sonosa i działa. Czekaj chwilę. O. Taki jak ten Sonos Era 100, jest to mały głośnik, który montujesz w kuchni, w łazience. To kosztuje 1000 zł. I następnie do Pioneera podpinamy odtwarzacz Sonosa, nazywa się Sonos Port i wtedy pracujesz na systemie Multiroom Sonosa. Takich głośników możesz mieć w całym domu 30. Każde pomieszczenie może być pełne. Oczywiście są małe, średnie, duże głośniki, spoko. Wybierzemy, co potrzebujesz, ale o co mi chodzi? O to mi chodzi, że wtedy korzystasz z platformy Sonosa, gdzie ten Pioneer staje się częścią tej platformy. No i po co ten przydługi wstęp? Dlatego, że to działa. Sonos jest najbardziej niewywalającym się systemem multiroom, działającym najsprawniej. Budujemy je i następnie odjeżdżamy od klienta po 4 latach telefon, żebyśmy coś dołożyli. To się nie sypie. I jak chcesz mieć duży multiroom, Sonos zawsze jest najlepszym wyborem. Moc. Moc jest z nami i to nawet dużo. Mianowicie ten amplituner bierze z sieci taką dziwną wartość 1190 watów. Nie 1200. 1190. Nadal jest to wartość naprawdę szalona, dlatego że większość amplitunerów kina domowego bierze w okolicach 600-700 watów. Oczywiście są też takie rzeczy jak Arcamy, które biorą 1,5 kW, ale 1200 watów jest to naprawdę wartością godną podziwu, bo stawia go po tej naprawdę potężnej stronie mocy, powyżej 1 kW z amplitunera kina domowego, to jest zawsze na propsie. No ale jak spojrzycie na niego od góry, zaczynacie oglądać te wszystkie układy zasilające, ten wielki napis Pioneer, no nie będziemy go rozbierać, przepraszam. Rozumiecie, dlaczego jest akurat taka cyfra, zwłaszcza ta druga, czyli ile to waży, około 20 kg. Jest to kawał urządzenia, jest tutaj kawał metalu wsadzony.
20 kg, 1200 watów, robi to robotę. Tyle, że nawet najmocniejszy sprzęt może wymagać poprawy brzmienia w Twoim pomieszczeniu. I tutaj mamy dwa systemy. Pierwszy MC, nie będę sobie łamał języka, tak się nazywa, a drugi to jest Dirac. I zacznijmy od tego, który jest włożony do wielu modeli Pioneera, mianowicie ten ich autorski system. Ok, on może naprawdę poprawić brzmienie kolumn, brzmienie ogólnie całego systemu. Tyle, że i tak dostajecie możliwość skorzystania z Diraca. Dirac dostał ocenę jak na dzień dzisiejszy takiego najlepszego systemu kalibracji, z jakiego można skorzystać. Kiedyś było to domena Arcama, w tym momencie każdy producent korzysta z Diraca. I żeby zrobić poprawnie Diraca, bierzesz najchętniej mikrofon zewnętrzny. Możesz skorzystać z tego mikrofonu, który jest do niego dołączony, ale jeżeli budujesz takie kino za około 100 tysięcy, kup sobie mikrofon zewnętrzny lub zadzwoń po kogoś, kto wykona Ci Diraca. I następnie kilka godzin zabawy i masz skorygowane całe właśnie swoje kino domowe do pomieszczenia, w którym się ono znajduje, możliwie najlepiej jak się da. Sorry, na dzień dzisiejszy nic lepszego od Diraca do strojenia kin po prostu nie ma. Jak to gra? No na pewno nie neutralnie, raczej bym powiedział, że tak energicznie. Dużo informacji, zwłaszcza w górnych dźwiękach. Tutaj nie macie czegoś takiego, że to wszystko ma być najbardziej neutralne, tylko ma być takie widowiskowe, takie właśnie filmowe, z mocnym kopnięciem. Dużo informacji na górze, na dole, taka fajna fałka i tak należy na niego patrzeć. To jest taki sprzęt o dużym brzmieniu, takim mocnym, no ale z drugiej strony, jeżeli oczekujesz właśnie tych największych subtelności, patrzysz głównie do muzyki i raz na miesiąc kino, to nie tędy droga. To jest amplituner typowo właśnie zrobiony pod takie widowiskowe, fajne kino, gdzie będziesz miał większość, to będą właśnie filmy, gdzie ten dźwięk będzie się naprawdę sprawdzał. Jeżeli chcesz coś typowo pod dużą ilość słuchania muzyki, znajdę Ci coś innego. To jest do dużego, widowiskowego kina w okolicach właśnie dychy za amplituner. Jeżeli byś chciał dużo lepszej jakości amplituner, no to wtedy będziemy rozmawiać o cenie 20, 20 parę za elektronikę, żeby zrobić 11 głośników, no ale wtedy zrobię lepiej. W okolicach tych 10 tysięcy praktycznie nic lepszego nie będzie. No nic nie powiedziałeś o wyglądzie. No cóż mam powiedzieć? W przypadku Pioneera jest to typowe urządzenie techniczne. Czarny, biały wyświetlacz, klapka, pod którą są ukryte przyciski. To wszystko wygląda poprawnie. Daleko mu do jakiegoś typowego dzieła sztuki, ale daleko mu do jakiejś strasznej brzydoty. Słuchajcie, takie amplitunery serio najczęściej będą lądowały ukryte w szafkach. Tam się odnajdzie klasyczne czarne pudełko. Ani brzydkie, ani ładne. Po prostu jest do bólu techniczne. I nie ukrywam, trochę go za to lubię, bo nie lubię wydumanych obudów od amplitunerów. On po prostu taki jest. Jeżeli szukasz czegoś fantazyjnego dla oka, to tak naprawdę włoskie wzmacniacze stereo, gdzie Luigi wyrzeźbił ci go z drewna.
I tam poszukasz sobie fantazji. Powiedziałeś, że to nie jest typowo sprzęt do stereo. No nie, jego cała ta moc i umiejętność pokazuje się naprawdę w kinie domowym. Ale słuchaj, to nie jest tak, że on gra naprawdę źle w stereo. Po prostu wszystkie te mocne karty są w kinie. W stereo gra czysto, klarownie, żywo, z taką fałką i dostajesz 150 watów na kanał przy 8 ohmach na dwa kanały wysterowane, więc serio, jak odpaliliśmy Heco Invitę 9, odkręciliśmy to głośniej, no jest tego dźwięku naprawdę sporo. Nie będziesz tutaj jakoś zawiedziony, po prostu to jest urządzenie do czegoś innego, tak jak auto terenowe, no ma momenty, gdy sprawdza się lepiej, a sprawdza się gorzej. Ten oto amplituner, jak będziesz na niego patrzył, że chcesz właśnie duże kino, dużo głośników, 7 wokół ciebie, 2 lub 4 na suficie, 2 subwoofery, to jest właśnie moment, gdy on się sprawdza znakomicie, bo ma dużo możliwości, dużo prądu po kolei na kolumny, kosztuje w miarę realne pieniądze, plus do tego skończysz jeszcze zabawę z Dirakiem i wtedy masz idealnie wykalibrowane kino. Więc w takim układzie to jest sprzęt właśnie do takich celów. Kino średnie plus plus lub niższe premium. Kino w przedziale 75-120 tysięcy za całe kino z projektorem, z ekranem i wtedy takie amplitunery się pojawiają i do takich zastosowań on jest zrobiony. Jeżeli szukasz sprzętu typowo do stereo, to nie tędy droga, ale wtedy po prostu przyjdź do nas na Dzielną 21, posiedzimy, pogadamy, zobaczymy, co możemy dla Ciebie zrobić i wtedy znajdziemy Ci coś innego. Lub jeżeli chcesz zbudować swoją wymarzoną salkę kinową, przyjadę do Ciebie i z chęcią zrobimy. Technikarium, Dzielna 21. Do zobaczenia.